Ej, siemano.
Czemu mi robić zdjęcia?
Mogę?
Nie, nie.
Czemu?
No bo nie.
Co?
Po co mi robić zdjęcia?
Co?
Ale po co mi robić zdjęcia?
Bo oryginalna jesteś. Mogę?
Po co mi zdjęcia?
Ej, a gdzie mieszkasz?
Ja ci nie powiem, ja jestem zajęta, nie chcę.
Co? Czemu? Co? Ej, to pójdziemy na kawę, co?
Nie mam czasu, ja muszę iść do pracy.
Co?
Muszę iść do pracy.
Nie masz szans? Ej.
Muszę iść do pracy.
A gdzie pracujesz? Co?
Po co ci to?
Ha?
A po co ci to?
Co?
Po co ci to?
No bym poszedł z tobą na kawę.
Nie, ja nie chcę.
Co?
Nie chcę kamery. Kup sobie kontakty matrymonialno-towarzyskie, tam kontakty matrymonialno-towarzyskie, tam znajdziesz mój numer.
Co mam sobie kupić? No ale... Ej, ale zerżnąłbym cię fest.
To bym chciał zapłacić.
Co? Ile?
Miesiącowo.
Co?
Stówę biorę za godzinę.
Stówę?
No.
A gdzie?
Co?
A gdzie?
Ale to byś musiał do mnie zadzwonić, bo ja jeszcze oprócz tego pracuję.
Ej, ale dobrze robisz loda? Co, czy tak średnio?
Nie mam czasu z tobą gadać.
No to nie, no to jak mam zadzwonić, to wiesz, nie?
Mogę ci numer telefonu podać.
No to podaj mi.
Masz kartkę?
No właśnie nie mam.
No.
Co?
No widzisz.
Ha?
Tak, to się pierdoli.
Ej, a słuchaj, a za 200 byś coś zrobiła fajnego?
To znaczy?
Na przykład byś mi dupę wylizała albo coś. Co? Za 200.
Mogę ci anal zrobić.
Anal?
No.
A fajnie walisz się w dupsko? Co?
To znaczy ja nie robię anal. Ja nie robię, ja komuś robię.
Ej, a ten facet twój na przykład w tym trójkącie?
A ty jesteś bi? Tak?
No?
<laughs> Nie, on nie jest.
Co? Nie, no znaczy byśmy cię wzięli na dwa baty. Co?
Nie jest bi, on nie jest bi.
Ha?
On nie jest bi, nie gadaj tak głośno.
Aha. No. Ej, a nie masz jakiejś kartki, żeby mi numerów napisać?
Nie mam przy sobie kartki.
Co?
Zapisz sobie w telefonie.
No to mów. Dobra, już tu piszę.
696 112 841.
No. No. Dzięki. Ej, a to ten. Słuchaj, a bierzesz całego do buzi?
Tak.
Tak?
Mhm.
Ale co jeszcze takiego robisz?
Nie tylko Francuza robię seks. Ja nie jestem.
Ale to za Francuza 5 dych.
No tyle biorę, 5 dych za całego Francuza.
Co? A ty stoisz gdzieś na banie?
Nie, ja w mieszkaniu przy niej.
A w mieszkaniu?
Mhm.
Ej, a głęboka jesteś?
No, jestem głęboko.
Fest? Bo ja mam dużego fest fiuta. Tak, no tak 28 prawie.
To znaczy 25? Nie wierzę w to.
Nie wierzysz?
Nie.
To cię pokażę za paletą tu.
<laughs> Nie, nie pokazuj mi tutaj, bo ja nie chcę, żeby mnie zamknęli.
Nie? Czemu? No co ty? Przecież jest demokracja.
No tak, dzięki.
A ja.
E? Ej, ale ty, ale jaką masz miseczkę cycków?
Dwójkę.
Jaką trójkę?
Dwójkę.
Dwójkę? Dobra, ej, to słuchaj, to jakby co, to będę dzwonić do ciebie.
No, dobra.
Dobra?
No.
Bo cię zerżnę cię fest. Dobra? Dobra, to trzymaj się, nie?
No.
Lecę. To do zobaczenia, nie?